15 listopada mamy naszą pierwszą edycję festiwalu Naukofonia i to jest festiwal naukowo-muzyczny, więc takie nietypowe połączenie. Tutaj zależało nam na tym, żeby naukę prezentować w jakiejś kreatywnej, twórczej formie, no bo oczywiście są różne metody uczenia się i uważamy, że piosenka jest jedną z nich i to jest fantastyczna metoda nauki. Festiwal właściwie zakłada dwie takie podstawowe aktywności i pierwszą jest konkurs Wzór na piosenkę i w konkursie mógł wziąć udział każdy, kto ukończył szósty rok życia, więc grono odbiorców naszego konkursu było bardzo szerokie i rzeczywiście udało się przyciągnąć dużo różnych osób. Bywały na przykład zespoły złożone z mamy z dzieckiem, albo trzyosobowa grupa przyjaciół ze szkoły średniej, albo cała rodzina. Natomiast druga część naszego festiwalu to jest już właśnie to muzyczne wydarzenie, czyli Naukofonia. I na tym wydarzeniu planujemy kilka różnych aktywności. Oczywiście będzie to konkurs piosenek naukowych, ale również quiz muzyczny z nagrodami. To są bardzo fajne nagrody do wygrania. Wstęp na Naukofonię jest oczywiście bezpłatny, także wystarczy wejść na stronę internetową cogiteon.pl i zarezerwować sobie bilet. Także serdecznie zapraszam do udziału. Myślę, że warto jeszcze dodać, że oprócz Naukofonii będą również warsztaty, darmowe warsztaty muzyczno-twórcze, na których będzie można sobie albo skonstruować własny prosty element muzyczny, jakiś instrument, albo takiego muzycznego drzewiaka, który będzie fantastyczną pamiątką z naszego festiwalu.